W polityce kropka p l, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.
To bardzo poważna sprawa. Reforma sądownictwa. Nie zrobiono nic w dziewięćdziesiątym roku, nie zrobiono prawie nic przez kolejne dwadzieścia siedem lat. Od czasu do czasu tylko zwiększano kary za najbardziej brutalne przestępstwa. Natomiast cała wielka kadra sędziowska, dziś licząca już około dziesięć tysięcy ludzi, została właściwie niezmieniona i w pewnym stopniu stanowi taki rodzaj skamieliny trzeciej R P. Jak to zreformować? No, nie wiadomo. Najlepiej byłoby, gdyby można było wszystkich sędziów wyrzucić, całe te dziesięć tysięcy, dokonać nowego naboru, sprawdzić ich kwalifikacje prawne, zawodowe, następnie sprawdzić ich kwalifikacje moralne, etyczne, bo to także niezwykle ważna sprawa. I zacząć szkolić od nowa polskich sędziów. Ale tego nie da się zrobić, bo to jest tak, jakbyśmy odcięli na rok dopływ wody pitnej do wielkich miast. Tego się nie da zrobić. Więc trzeba zmieniać powoli, trzeba wymieniać tych ludzi. Ale też wymiana jest niezwykle trudna, bo niezależnie od tego, że część tej kadry, nie wiem dokładnie jaki procent, ale jeszcze spory, zajmują w sądach wszystkich kategorii, czyli w sądach powszechnych, powiatowych, wojewódzkich, okręgowych, apelacyjnych, sędziowie z czasów P R L. I jest oczywiście cała olbrzymia ława stosunkowo młodych sędziów, tych, którzy rozpoczynali w latach dziewięćdziesiątych, tyle tylko, że nabrali wszystkich nawyków tych, pod okiem których się uczyli swojego zawodu, czyli z czasów P R L. W związku z tym można powiedzieć, że to środowisko niemal w całości jest zdegenerowane. Oczywiście ten stopień degeneracji jest różny. W jednym przypadku to są patologie typu korupcyjnego, ale można powiedzieć, że niemal w dziewięćdziesięciu procentach jest ta, ta degeneracja sprowadza się, no najkrócej mówiąc, do lenistwa, do tego, że nam się nie spieszy, że my jesteśmy kastą ludzi wyróżnionych, a teraz ostatnio okazuje się, że jeszcze korporacją ludzi, którzy stawiają siebie No może nie ponad prawem, ale na pewno ponad państwem. I próbują wymusić na państwie wszyscy, całą uległość, żeby honorować ich dotychczasowe przywileje. No a jednym z tych przywilejów było to, że właśnie mogą pracować tak, jak uważają za słuszne. Minister Ziobro podjął się strasznej walki. Będzie próbował to, to zmienić. I widać już z tego, z tych pierwszych moich słów, że da się to zmienić tylko drogą stopniowych zmian i drogą dyscyplinowania sędziów, bo nie można, jak powiadam, wyrzucić. Można tylko wymusić na nich nowy sposób pracy, nowy sposób postępowania, a tych, którzy się temu nie podporządkują, eliminować. Czy to się uda? Ja myślę, że się uda, tylko że to nie jest kwestia ani roku, ani dwóch. To jest długa droga, która prawdopodobnie będzie trwała latami. Ale istotne jest, i to jest zasługa moim zdaniem ministra Ziobro, że próbuje coś w tych tragicznych sądach zmienić.
W polityce kropka p l, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.